Witajcie kochani, postanowiłam, że nagram dla Was jeszcze jeden filmik, bardziej dla takich osób przyziemnych, czyli takie jedno ze standardowych pytań, czy on, ona mnie kocha. Tradycyjnie mamy trzy różne grupy kart. Moi drodzy, grupa numer 1, tutaj mamy czerwone tygrysie oko, grupa numer 2, sokole oko i trzecia grupa to takie najbardziej pospolite tygrysie oko, czyli brązowo-złote. Dobrze, moi drodzy, już patrzę, co tam u Was słychać. Sobie odkładam pozostałe grupy i przechodzimy do omawiania grupy numer 1, czyli czerwonego tygrysiego oka, czy on, ona mnie kocha. Może sobie zróbmy jakoś to tak w ten sposób. Dobrze, teraz przede wszystkim co ja tutaj widzę na pierwszy rzut oka, to tutaj karta pierwsza wskazuje na to, żebyście zwrócili jakby miłość do siebie, czyli do wewnątrz, a nie na zewnątrz. Musicie odnaleźć dobro w każdym człowieku. Moi drodzy, kiedy my myślimy o sobie dobrze, kiedy kochamy siebie, wtedy inni nas kochają. Niestety tak to wygląda, że kiedy są jakieś braki, inni ludzie nam to pokazują. Jeżeli mamy negatywne myśli, przyciągamy negatywne wydarzenia, negatywnych ludzi, musimy się czegoś nauczyć. Czyli tutaj chodzi o to, że jeżeli na przykład te osoby, które pytają o jakąś osobę, są niepewne albo ta osoba nie do końca pokazuje pozytywne jakieś emocje, to może chodzić o to, że Wy to macie wewnątrz Was. I być może przyciągniecie inną osobę albo ta osoba się zmieni. Czyli tutaj jest energia waszej miłości rozpraszana i całkowicie oddawana na zewnątrz, a nie do wewnątrz. Dlatego możecie przyciągać jakieś niefajne sytuacje bądź wydarzenia takie dosyć emocjonalne, albo nie możecie nikogo przyciągnąć do siebie. Oczywiście to jest tylko jedna z kilku kwestii i ja sobie tutaj jeszcze zobaczę, co my mamy dalej. Mamy słońce. Tak, Wam jest potrzebne słońce. Tutaj jakbyście trochę upadli energetycznie, myśląc bardziej o tamtej osobie, tracąc czas, być może na kogoś, kto w ogóle nie jest tego wart albo nie jest Wam przeznaczony. Brakuje Wam tutaj słońca. Ale słońce również tutaj mówi nam o tym, że ktoś tutaj się pojawi. Jest potencjał na to, żeby ktoś przyszedł do Waszego życia. Jednak, tak jak powiedziałam, trzeba tutaj zrobić zwrot w Waszym życiu i przenieść uwagę z zewnątrz do wewnątrz. Wtedy się mogą zadziać cuda, moi drodzy. Czyli zaczynamy myśleć bardziej pozytywnie. Ja sobie jeszcze tutaj zajrzę do opisu najpierw tej pierwszej książki, mamy pierwszej karty.
Karta numer 24. I teraz tak, co tutaj mamy napisane? Tak, że najłatwiej jest oceniać innych i jakby wytykać ich błędy. Myśl o pozytywnych cechach charakteru innych ludzi. To jest tutaj bardzo ważne. Kochaj ich na pierwszym miejscu. Zwróć uwagę na zmianę myślenia negatywnego w pozytywne. Być może doświadczyliście tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, jakichś negatywnych, po prostu mieliście negatywne doświadczenia w związkach, może być to spowodowane właśnie tym negatywnym myśleniem. Tu jest bardzo ważne to, żebyście przyciągnęli właściwą osobę. Niekoniecznie jest to ta osoba, o której wy pomyśleliście, pomyślałyście, tak? Tutaj jest uwaga, że numer 1 to jesteście wy i wszyscy, no tak, no najpierw kierujemy do siebie i też przede wszystkim też do innych, ale to wszystko wychodzi od nas. Kiedy my kochamy siebie, to ta miłość z pola serca wychodzi wtedy do każdej istoty. Ja sobie jeszcze tutaj zajrzę do tej karty. Tutaj Wam wyszło ciekawe trzecie oko. Ja mam tutaj właśnie, wybrałam same oka dla Was. I mamy tutaj protection, czyli też taka jakby ochrona. Już Wam szukam. Gdzie tutaj jest? Ok, już znalazłam. Ok, czyli jest jakby gdzieś tam, jesteście pod ochroną. Macie bardzo dużo energii ochronnej wokół Was. Macie tutaj jakieś wsparcie wyższych istot, taką jakby nawet tarczę, która też trochę chroni Was od tych emocjonalnych sytuacji negatywnych. Jest to wprost napisane. Tak jak powiedziałam, tutaj może chodzić o to, że jakiś tutaj może być toksyczny związek, czyli jakieś wybuchy jakichś negatywnych emocji niepotrzebnych, jakieś wypowiedziane niepotrzebne słowa i stąd te wątpliwości. Ale i tak jakby jest to stłumione przez tą tutaj ochronę. Czyli byłoby dużo gorzej bez tej ochrony. A zobaczmy, co tu dalej. Ciekawe tutaj to jest, muszę Wam powiedzieć. Ok, czyli tu też chodzi o to, żeby też psychicznie i mentalnie, duchowo, żeby też się z tym nie utożsamiać, żeby nie tonąć. Czyli tak, razem kreujecie aurę i projekcję, ale tu chodzi o tych Waszych tutaj opiekunów, którzy są wokół Was.
Dobrze, czyli po prostu teraz to, co oni też Wam dają, czyli Wasi opiekunowie, musicie to też wykorzystać i tą energię po prostu przesłać wewnątrz siebie. Ja tutaj jeszcze chcę sobie zrobić taki eksperyment i wykorzystać karty horoskopowe. I teraz tak, wylosuję dla Was kartę. To będzie się tyczyło, jeśli myślicie o kobiecie. Spod jakiego znaku jest ta kobieta? I tutaj mam dwie talie. Mam talię zodiaku normalnego. On jest chyba, się nazywa zachodni, ale nie jestem przekonana. Normalny horoskop tradycyjny. I mam też jeszcze tutaj horoskop, znaczy znaki zodiaku chińskie. Dobrze, i teraz sobie właśnie zobaczymy, wyciągnę jedną kartę, a Wy napiszcie mi w komentarzach, czy to się pokrywa, czy osoba, o której myśleliście, jeśli chodzi o kobietę, jeśli mieliście na myśli kobietę, czy spod jakiego ona jest znaku? Spod jakiego może być znaku? Poproszę o odpowiedź. Spod jakiego może być znaku ta osoba? Okej. Tutaj mi karty pokazały, że to może, jeżeli myśleliście o kobiecie, to może być spod znaku chińskiego smoka. I teraz to sobie zrobimy to samo, jeśli kobieta myślała o mężczyźnie, to spod jakiego on może być znaku? Spod jakiego ona jest znaku? Spod jakiego ona może być znaku, jeśli chodzi o chiński horoskop? Mężczyzna, spod jakiego znaku? Tutaj jest małpa. Dobra, moi drodzy, to jest tylko taki eksperyment. Jeszcze wezmę sobie normalny horoskop. Spod jakiego znaku? Tylko tutaj już nie mam rozdzielonego męskiej i żeńskiej, bo tutaj pokażę Wam. Tak wygląda ta talia. Tu jest podzielone, to są dokładnie te same karty, tylko mam w dwóch kolorach, czyli w męskiej i żeńskiej energii, a tu już mam jedną. Tutaj wyciągnę tylko jedną kartę. Spod jakiego znaku może być osoba, o której myśleliście? Spod jakiego znaku może być osoba, o której myśleliście? Okej, to może być skorpion. Może to się pokrywać, słuchajcie, ja nie za bardzo znam opisy innych znaków, jeśli chodzi o chiński horoskop. Znam swój, ale to tutaj akurat nie ma tego mojego. Jeśli chodzi natomiast o normalny horoskop, to skorpion mi tutaj właśnie może pokazywać te takie wybuchy, te jakieś takie atakowanie tym takim trochę, że tak powiem, kolcem, jadem, takie jakieś złośliwości, czy właśnie nieprzemyślane wypowiedzenia jakichś słów, które mogą kogoś zranić i też również to, że skorpiony potrzebują bardzo dużo atencji, czyli one mogą odwracać tą energię, która nie idzie wewnątrz, tylko idzie na zewnątrz i one tutaj ją biorą. Jednak Wy macie tutaj ochronę, tak? Macie tutaj ochronę i tak nie do końca jest, że ta osoba jakby całą tą energię brałaby więcej, gdyby nie ta ochrona, może tak, ale jest potencjał na zmianę. Albo się tutaj coś w Waszym związku zmieni, kiedy zaczniecie myśleć bardziej o sobie, czyli kochać siebie, to ta osoba zacznie również Was bardziej kochać, albo ta osoba po prostu odpadnie i poznacie jakąś inną osobę. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy sobie teraz do grupy numer 2. Dziękuję za wysłuchanie. Piszcie w komentarzach, czy się zgadza, czy się pokrywa, żebym wiedziała, czy mnie w ogóle słuchacie i czy Wam się podobało. Dobrze, moi drodzy. A przede wszystkim, czy rezonowało, tak? To była grupa numer 1. I sobie przejdziemy teraz grupa numer 2, osoby, które wybrały Sokole Oko. I sobie teraz zobaczymy. Dobra, praktykowanie empatii, moi drodzy. Jesteście trochę pozbawieni empatii. Może być to spowodowane jakimiś po prostu doświadczeniami waszymi życiowymi. Może mieliście kiedyś dużo empatii, ale wam to nie zostało wynagrodzone i teraz może być tak, że poszło odwrotnie. Dobrze. Dobrze. Ale trzeba tutaj spojrzeć wszystko z nowej perspektywy, tak? Czyli trzeba odnaleźć z powrotem tą empatię do innych osób. Być może do tej osoby, z którą jesteście, albo o którą pytacie, tak? Bo pytamy osobę, czy ta osoba Was kocha. Czyli macie tutaj jakieś wątpliwości, skoro słuchacie tego nagrania, tak? Czyli tutaj więcej empatii, moi drodzy, dla tej drugiej osoby, więcej zrozumienia, spojrzenie jakby z innej perspektywy, czyli tutaj ktoś kogoś nie rozumie. Albo Wy tej osoby, albo ta osoba Was, ale sobie zaraz zobaczymy dalej, co to może jeszcze tutaj oznaczać. Karta numer 15. Karta numer 15. Ok, czyli trzeba jakby spojrzeć oczami tamtej osoby, trzeba wejść w buty tamtej osobie i przejść przez życie, żeby zrozumieć, co ta osoba czuje i przez jakie doświadczenie przeszła. Czyli tutaj jest jakieś po prostu nieporozumienie, niezrozumienie na tym samym poziomie. Kochać z empatią, zawsze kochanie z empatią zawsze przyniesie pozytywne rezultaty. Trzeba bardzo dużo praktykować tego. Być może jedno z Was jest bardziej egoistyczne. Egoistyczne.
Ok, tutaj nawet jest wzmianka, że może jedno z Was, to, które musi się nauczyć empatii, powinno pracować, podjąć się pracy w jakimś domu opieki na przykład, albo pracować z bezdomnymi, żeby jakby obudzić tą empatię w sobie, tak? Bo to możecie mieć po prostu zamknięte i to trzeba po prostu jakiegoś bodźca, żeby pomóc, aby to mogło się otworzyć. Możecie również wspomóc jakąś fundację, jakieś na przykład, jeżeli macie jakieś rzeczy, których nie używacie, żeby na przykład oddać komuś. Tutaj i naprawdę jest to bardzo Wam potrzebne, żeby zrozumieć inną osobę. Może wtedy, kiedy nauczycie się tej empatii, kiedy uda się Wam przepracować tą lekcję, w tym momencie poznacie też kogoś. Aha, bo tutaj jeszcze, dobrze, tu mam piąteczkę, ale ta piąteczka powinna być tak. Tutaj też jest drzewo. Drzewo, co nam mówi drzewo? Drzewo nam mówi o jakimś być może długotrwałym związku, wieloletnim, czyli ta miłość się wypaliła, być może właśnie wasze drogi jakby energetyczne się rozeszły i stąd jest brak porozumienia między wami. Może być to spowodowane wypaleniem się też na przykład miłości, tak? Czyli tutaj na przykład może być związek stabilny, czyli bez jakichś tutaj jakichś kłótni, szarpania, jakichś agresywnych ruchów. Może być stabilnie, spokojnie, ale może być wypalenie. Wypalenie tej seksualności, tej spontaniczności. Być może wszystko o sobie wiecie, być może oboje jesteście na przykład znaki ziemskie, tak? Czyli koziorożec, byk bądź panna, albo oboje, albo jedno z Was na przykład. I tutaj jest to takie bardzo silne uziemienie, natomiast brakuje tych emocji, spontaniczności, żeby coś zrobić, wyskoczyć. Być może dlatego jedno z Was nie rozumie tamtej osoby i tutaj jest pozbawiona tej empatii, ale moi drodzy, jeśli powiedzmy ta osoba jest bardziej taka powiedzmy twardo stojąca na ziemi, może być to spowodowane również jakby wydarzeniami i doświadczeniami tej osoby, także tutaj dlatego trzeba jakby wejść w życie, w buty tamtej osoby, żeby zrozumieć, dlaczego ta osoba tak postępuje. Ja tutaj nie widzę za bardzo jakichś złych intencji, tylko brak porozumienia, ale sobie jeszcze tutaj zobaczymy. Tutaj mamy direction, mamy kwarc. Dobra. Ja sobie tutaj jeszcze luknę.
Direction. Czyli tutaj trzeba przejść przez życie, iść do przodu i znaleźć nową drogę. Tak jakby tutaj trochę jesteście za mgłą, tacy trochę jesteście, utknęliście, dokładnie, zagubiliście się, utknęliście, tutaj może być to drzewo, tak? Po prostu ten upór, tak jak ziemskie znaki są te, takie dosyć uparte, ale niekoniecznie, bo jest jeszcze baran, jest to ogień, ale ziemskie znaki bardzo jest ciężko przekonać do zmiany zdania na przykład, tak? Do zmiany opinii. Mogą być to przekonania, nie tylko znak, nie tylko element ziemi, ale mogą być to przekonania. Tutaj jest naprawdę dużo do powiedzenia, to jest bardzo duży przekaz. Ale zobaczmy tutaj, co jeszcze. Pamiętajcie, że nie widzicie jakby też przejrzyście, nie rozumiecie tej osoby klarownie, tak? Czyli coś tutaj Wam zaburza ten obraz i niekoniecznie jest tak, jakby się Wam to wydawało. Ok, ta karta również przypomina Wam, że jesteście na dobrej drodze. Czyli być może gdzieś tam empatię już gdzieś tam zaczęliście pobudzać, albo ta osoba, o którą pytacie. Tam jest ktoś na horyzoncie, kto myśli pozytywnie i myśli o nowej drodze. Nawet jeżeli tego nie widzicie, właśnie, bo to mi tak trochę nie pasowało z tą drogą, czyli tutaj być może nie widzicie tego, ale jakby już ta przyszłość się klaruje, tak? Już się coś tam zaczyna zmieniać w eterze w przyszłości na lepsze. I musicie jakby wyjść z tej po prostu sytuacji, w której jesteście teraz. Wybrać nową drogę i aspekty w waszym życiu. Macie sobie przede wszystkim zaufać, moi drodzy. Czyli tak jak powiedziałam, wy możecie po prostu, może to wymaga zrozumienia drugiej osoby i w tym momencie zaskoczy na nowo, bo tutaj nie widzę jakichś niepotrzebnych kłótni. Dobrze, moi drodzy, ja teraz tak jak zrobimy jak w pierwszej grupie, ja mam tutaj jeszcze karty, które chciałam dla Was wyciągnąć, jeśli chodzi, taki eksperyment zrobić, jeśli chodzi o horoskop chiński i ten zwykły, taki normalny, astrologiczny nasz. I mamy tutaj tak, ja mam te same karty w kolorze czarnym i białym, czyli energia czarna żeńska i męska. I teraz tak, wybiorę kartę, a Wy mi napiszcie w komentarzu, czyli tak, mężczyzna, jeśli myślał o kobiecie teraz, to z jakiego ona może być znaku chińskiego? Spod jakiego znaku chińskiego może być kobieta, o której Wy myślicie? Oczywiście nie będzie rezonowało z każdym, ale chciałabym zrobić takie doświadczenie. Nigdy nie używałam tych kart, dlatego pytam. Jeśli pytacie o kobietę, to spod jakiego znaku chińskiego może być ta osoba? Jeśli pytacie o kobietę, z jakiego chińskiego? A znowu mi wyszedł dragon.
Dragon, dobrze. I teraz tak, zobaczymy to samo, jeśli chodzi o mężczyznę, o kobiecie, która myślała o mężczyźnie. Ten mężczyzna spod jakiego znaku może być? Poproszę o odpowiedź, spod jakiego znaku może być ten mężczyzna, o którym myślałyście? Również dragon. No, to jest, moi drodzy, już w ogóle ciekawe. Czyli tutaj dwa smoki mogłyby być. Znaczy niekoniecznie, że wy obydwoje, to czy też jest taka możliwość, ale te osoby, które mnie słuchają, jest duże prawdopodobieństwo, że myślały że ta osoba może być spod znaku chińskiego smoka, tak? I teraz zobaczymy sobie jeszcze normalny horoskop, ale wyciągnę tym razem tylko jedną kartę, bo tutaj już nie mam podzielone na męską i żeńską energię. Spod jakiego znaku może być ta osoba, o którą pytałyście bądź pytaliście? Tutaj jestem ciekawa tutaj tej energii ziemskiej. Spod jakiego znaku może być ta osoba, o którą pytaliście bądź pytałyście? Spod jakiego znaku może być ta osoba, którą pytaliście? Spod jakiego znaku może być ta osoba, którą pytałyście? <laughs> No nie wierzę. No moi drodzy, wyszło element ziemi. Nie pokazało mi konkretnego znaku, tylko wyszedł mi element ziemi. No jestem zaskoczona. No, z jednej strony może tak, może nie. Chodzi o to, że po prostu pierwszy raz pracuję z tymi kartami. Chciałam siebie sprawdzić. No mam tutaj potwierdzenie. No i jeszcze te dwa smoki, to tutaj jest ogień. Ogień w sumie może mieć problem, żeby ruszyć ziemię. Może tylko spalać tą ziemię. No tutaj może być faktycznie taki brak ruchu z tamtej strony, że taka blokada, ale pamiętajcie, to wszystko jest do przepracowania, tak? Tutaj trzeba się otworzyć trochę więcej empatii, zrozumienia, a będzie na pewno dobrze. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam za wysłuchanie. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików i proszę komentujcie, żebym wiedziała, czy się podoba i czy chcecie, żebym takie filmiki dla Was nagrywała. Dobrze, teraz sobie przejdziemy do grupy numer 3. Ojejku, nie mogę wziąć tej karty. One są takie cienkie, że ciężko je później pozbierać, moi drodzy. Dobrze. I zapraszam grupę numer 3. Tutaj mamy takie zwyczajne tygrysie oko, czyli takie złoto-brązowe. Witajcie, witam Was bardzo gorąco. Otwieram moje serce dla Was i sobie popatrzymy, co Wy tutaj macie, co Wam tutaj za koktajl wylosowałam. I mamy tutaj tak, turn on your heart light, ok, czyli zwróć uwagę na światło Twojego serca.
Jeśli się spodziewasz miłości, żeby przyszła do Was, zwróć uwagę na tą energię serca. Pracuj z energią serca, z przestrzenią serca, pracuj z miłością. O, tutaj macie relationship, czyli może być, że przyciągniecie, bo tutaj też jest 34 ryby. Może być tak, że kogoś przyciągniecie. Mogły wylosować, większość osób, która wylosowała grupę numer 3, mogą być single. Tak? Albo na przykład świeżo po rozstaniu, tak? Ale chodzi o to, że w tym momencie większość z Was jest być może singlami, albo już na wykończeniu tamtego związku, a jeżeli jest wypalony. To tylko taka sugestia, to nie musi oczywiście tak być. Dobrze, sobie zobaczę szybko 36. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? Oprócz pracy z sercem i skierowania energii do serca. Ok, czyli tutaj możecie spodziewać się, moi drodzy, tak? 30, aha, 36, przepraszam, 34. Ok. Czyli macie myśleć o tych takich pozytywnych momentach, czyli kiedy było dużo miłości, kiedy byliście w tych takich motylkowej energii, jak było właśnie te motyle w brzuchu, kiedy otworzyliście swoje serce dla drugiej osoby. Tutaj trzeba się pochłonąć tą energią, ale tu nie chodzi, na pewno nie, bo to już tutaj to jest już przekaz ode mnie, nie żeby się tutaj teraz załamywać, jak było dobrze z tamtą osobą, tylko na energii, jaka się wytworzyła między wami wtedy, tak? Czyli nie na tym, jak było fajnie, a teraz nie jest, czyli jakby poczucie winy, smutku. Nie, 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 tu nie chodzi o to, tu chodzi o to, abyście po prostu wygenerowali sobie tą energię, kiedy byliście razem, kiedy byliście szczęśliwi, kiedy fajnie było gdzieś tam, jakieś wspomnienia z, nie wiem, na przykład wydarzenia, sytuacje z przyjaciółmi w gronie przyjaciół, rodziny, czy nawet jak byliście sami, randkowaliście, czy niekoniecznie może żyliście po prostu normalnym życiem, tak? Ale było takich jakichś fajnych momentów. Trzeba wrócić do jakby odtworzenia tej energii wtedy, tak jak która była. Bardzo ważne tutaj jest dla Was utrzymanie światła w tym sercu i przekazania też to, żeby to wypłynęło z przestrzeni serca do całego świata. I to jakby przyciągnie kolejną osobę, tak? Te myśli przyciągną nową osobę do Waszego życia. Ktoś może już być wokół Was. Jeśli myślicie, że świat jest pozytywnym, to znajdziecie pozytywne i miejsce pełne miłości na świecie. Tego będziecie doświadczać najwięcej w życiu, kiedy się skupicie na tej miłości. Bardzo piękny przekaz. Wróćcie do tego uczucia, kiedy czuliście się kochani. Przyciągnijcie nową miłość tą energią.
Taki jest przekaz tutaj tej karty. Bardzo fajnie, bo tutaj, tak jak tutaj też jest potwierdzenie tego, tak? To relationship, ale tu sobie jeszcze zobaczymy. Relationship, co mogę Wam powiedzieć? Dobra, może najpierw zacznę od 34 od ryb. Karta ryby może mówić o tym, że tutaj się nie mówi o tej miłości. Możecie nie mówić o tej miłości, bo na przykład dopiero ta miłość przyjdzie, tak, do Was, czyli gdzieś tam ktoś jest wokół Was, ale jeszcze się o tym nie mówi, jeszcze tego nie, może jeszcze się to nie zmanifestowało, gdzieś to jest w eterze. Może to też również mówić o tym, tak jak powiedziałam, że jest związek na wykończeniu, czyli już tutaj nie ma nic między Wami jakby do powiedzenia, już w sumie wiecie, że to już jest rozstanie, że tutaj już nie ma czego ratować, różnicie się zbyt, zbyt wieloma rzeczami, nie jesteście na tym samym poziomie energetycznym. I tak jakby tutaj nawet żalu nie widzę. Tutaj po prostu widzę, że to, gdyby to tak było, że się rozstajecie, to tak jakby to miało być i wszyscy są zgodni z tym. Natomiast może tutaj przyjść coś jeszcze nowego. Tak jakby te trzy karty mi to potwierdzają, ale teraz jeszcze z ciekawości zobaczę to relationship, czyli związki, partnerstwo. Gdzie tutaj jesteście? Okej. Okej, czyli tutaj jakie są jakieś więzi emocjonalne, bardzo silne z waszym sercem i umysłem. Fajnie, że wy jesteście skupieni na sobie, na tej miłości wewnątrz was, bo wtedy tym emanujecie i przyciągacie inne rzeczy, bardzo pozytywne. Tego się właśnie muszą nauczyć osoby z grupy pierwszej i drugiej. To u was już jest, wy to przeszliście, zdaliście ten egzamin. Tak, ta karta mówi, super, że nowi ludzie będą przychodzili do waszego życia, czyli ktoś nowy się pojawi. Jeżeli jesteście w związku, to to po prostu się rozpadnie. Albo się już rozpadło. I teraz tak, z tą osobą możecie czuć bardzo silne więzy, bardzo głębokie. I każdy, kto jest jakby wokół was, ta karta chciałaby przekazać, że jest z jakiegoś powodu, tak? Jest jakby waszym odbiciem, czyli ta osoba będzie bardzo fajna dla was, czyli być może tutaj to, co się wypaliło i to jakby już odchodzi, bo jest wam to niepotrzebne, to tutaj teraz, bo wy być może nie było z tej drugiej strony, czyli od tego waszego partnera bądź partnerki, na tyle uwagi, miłości, jakichś chociażby słów, jakiegoś wsparcia. Na przykład nie tylko kocham cię, czy nie wiem, pięknie wyglądasz, ale mogło brakować w ogóle wsparcia emocjonalnego. I teraz tak, wy emanujecie tą taką fajną energią tego waszego, z przestrzeni waszego serca Macie bardzo silny związek sami ze sobą, z umysłem i z sercem. Jesteście połączeni ze źródłem i dzięki temu przyciągniecie kogoś fajnego. I to będzie bardzo silne połączenie. Bardzo fajny przekaz. Jeszcze tutaj szybko, bo w sumie nie chciałabym, żeby mi filmik przerwało. Moi drodzy, jeżeli jesteście kobietą, to spod jakiego znaku ta osoba może być? Spod jakiego znaku może być osoba, jeśli jesteście kobietą? Jaki jest ten mężczyzna? Mężczyzna, spod jakiego znaku? Dobra, jeżeli pytałyście na przykład o mężczyznę, to ta osoba z chińskiego znaku mogła być psem, albo jest psem. Jeżeli jesteście mężczyzną, spod jakiego znaku jest, bądź może być osoba, o którą pytaliście, kobieta, spod jakiego znaku? Dragon, tutaj bardzo dużo smoków mi wychodzi w każdym układzie. I jeszcze, bo to jest mój eksperyment, moi drodzy. Ja muszę, zaraz mi się filmik skończy. I chciałabym tylko na szybko Wam, dobra, wypadła mi karta, moi drodzy, ryby. Ta osoba, o którą pytaliście, mogła być spod znaku ryb, ale niekoniecznie. Chciałabym, żebyście napisali mi w komentarzach, czy tutaj to się z Wami pokrywa, ponieważ to jest mój eksperyment, tak? Z tymi znakami zodiaku pierwszy raz pracuję i chciałabym wiedzieć, jak to wyglądało. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, żebym wiedziała, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie, buźka, papa.